Cześć, z tej strony Mikaty, zapraszam do subskrybowania kanału, komentarzu, łapek w górę. Dojeżdżamy do 5000 subów, a póki co mój znajomy I am Pizza God zaprosił mnie do duo. No to co, rankedy, no zagrajmy w rankedy. Tutaj, jak się okazało, będąc w diamentowym rankedzie, grając z kimś, kto jest w rankedzie mitycznym, gramy na zasadach rankeda mitycznego. Jest to możliwe, kiedyś w ogóle nie było to możliwe, ale tutaj oczywiście w tym momencie taka opcja jest, więc ja na ten moment, będąc na rankedzie diamentowym, gram z I am Pizza God na zasadach rankeda mitycznego, czyli rzut monetą, blokada zadymiarza i po kolei wybieramy, kto kim gra. Ja standardowo zablokowałem Dynamike'a, ponieważ nie lubię grać przeciw Krasnalowi z dynamitem. Wziąłem Amberkę, czyli naszą podpalaczkę, a to dlatego, że na tryb napad ona wydaje mi się wyborem, powiedzmy, że bardzo dobrym. Jak dla mnie, potrafię grać Amberką na napadzie. Ktoś powie, no dobra, nawet nie musisz celować, żeby grać Amberką. Niby muszę, niby nie muszę, ale i tak biorę Amber, ponieważ największe prawdopodobieństwo na wygraną mam właśnie tym zadymiarzem. W związku z czym jedziemy, ciśniemy, runda numer 1, napad, fight, jak to się mówi. Dobra, mój teammate jest... Kto to? Czekaj, kogo ty wziąłeś? To nie jest ten? A dobra, widzę, to jest ten, no, tak. Buzz, co ja gadam, Buzz to jest, no. Pierwsze koty za płoty już nie żyje. Daga pomylić z Buzzem to jest trochę siara, ale dobra, to jest Buzz. On gra Buzzem, ja gram Amber i wycinam. A gadżet mam taki, że te tańczące płomienie wokół mnie skaczą i to jest tak jakby okej. Ej, hola hola, my tu dostajemy oklep. 78% do 100. I am Pizza God, ja cię przepraszam, ale myślałem, że to pójdzie no troszkę łatwiej, troszkę szybciej. Masakra. Ale masakra. Dobra, póki co załatwiłem kaktusa, czyli Spike'a. Bardzo fajny zadymiarz, bardzo dobry, polecam grę Spike'iem. Spike jak dla mnie jest przekozak. A ci mają tego, ci mają Edgara, pan prezes, panie prezesie, tak się nie bawimy, tak się nie będziemy bawić. Dobra, ciśniemy, znowu jestem dead, znowu zginąłem, 50% do 97. Powiem wam szczerze, będzie ciężko.
Kaktus wypuścił tutaj ulta połączonego z hyperem. On jest i większy i chyba zadaje nawet więcej obrażeń i troszkę dłużej się utrzymuje jak dla mnie. Tak patrząc na to z boku. 36% do 80%. Dobrze to nie wygląda. Dobrze to nie wygląda, mocy przybywaj. Moc się naprawdę przyda. Znowu załatwiliśmy kaktusa. Jaki oklep my dostajemy. Ależ oklep dostaliśmy. To to się po prostu nie dzieje, ja w to nie wierzę. Runda numer 2. Trzeba zmienić strategię. Jeżeli tutaj to, co robiliśmy, totalnie nie pasuje do tego typu rozgrywki. Jeżeli to, co robimy, nie przynosi żadnych skutków, a to, co ja próbowałem zrobić, czyli dostać się za wszelką cenę do drugiego sejfu, w ogóle nie zdawało egzaminu, to znaczy, że trzeba pomyśleć i zrobić wszystko inaczej. W tym momencie ja skupię się na obronie, tak żeby nikt tam nie podszedł. Podejrzewam, że moi teammateci trochę też. Pach, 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 chcę cię dorwać, dorwałem cię. Ten gadżet naprawdę jest przydatny, tańczące płomienie w tym momencie robią robotę. Zostanę trochę przy tym sejfie, trochę po bronie, tak żeby jak najmniej dostał obrażeń, ponieważ no nie możemy dopuścić do tego, że przegramy znowu. Są 3 rundy, znaczy tak, jak pierwszą przegramy, drugą wygramy, będzie trzecia. Mam nadzieję, że ta runda pójdzie do przodu. Dobra, zbliżmy się trochę. Aj, zginąłem. Tu już wygląda trochę lepiej. 75% do 74%, ale ja już tu bardziej skupię się na obronie. Bardziej aj, blisko. Zostanę przy tym sejfie, ponieważ jak widać, fajnie można pobronić Amberką za pomocą tego gadżetu. To, że Edgar skoczy i trochę pobije, to jeszcze nic nie znaczy. Ja odpalę swoje płomienie i go po prostu tym ściągnę. Mam naładowanego ulta. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Rzucamy, rzucamy, rzucamy. Nie rzucamy, nie rzucamy. Wracamy, wracamy. Tu jest Spike, który dwoi się i troi, żeby załatwić nasz safe. Ja ci, chłopie, na to nie pozwolę. Sorry, ale ja ci na to nie pozwolę. Tobie też na to nie pozwolę. Nie ma takiego bicia. Nie ma takiego bicia. Ja was przepraszam, nie ma takiego bicia. Safe musi być ochroniony 25% do 50%. Jeżeli my to wygramy, to to będzie naprawdę cud. To będzie naprawdę cud, ale zrobię wszystko, co w mojej mocy, aby ta gra była wygrana. Jest dobrze, 25% i ich procenty też lecą w dół. Walimy tutaj ulta z hyperem, podpalamy i tak te procenciki 38, 37 też to idzie w dół. Jest naprawdę ok.
<laughs> Nie waląc w nikogo, ten ult z hyperem załatwił dwóch zadymiarzy. O to chodzi, o to chodzi, jak najbardziej o to chodzi. Szybciej odradza. Jest! Jest! 1-1. Co tu się stało, to ja nie wiem. Jest 1-1. Runda numer 3. Jedziemy z koksem. Jedziemy z tematem, to był po prostu fart 1 do 1, czyli jednak zmiana taktyki z mojej strony. Podejrzewam, że ze strony moich teammateów oczywiście tutaj przyniosła skutek. Cofnąłem się trochę do obrony, pozabijałem, bardzo złe słowo, bardzo brzydkie słowo, polikwidowałem zadymiarzy i to oczywiście musiało przynieść skutek. Pum, dziękujemy ci, panie prezesie. Panie prezesie, dostałeś. No dostałeś, no po prostu dostałeś, no coś tam dostałeś, no fajnie jest. 100% do 77 i to jest tak jakby ok, ciśniemy dalej. Ja jestem Mikaty, was serdecznie zapraszam do czego? Dobrze wiecie do czego. Do subskrybowania kanału, do komentarzy, do łapek w górę. Jak najbardziej łapka w górę pod długim filmem będzie dla mnie na plus, będę wiedział, że to co robię jest ok. Póki co ciśniemy 92% do 72%. Miażdżymy, musimy miażdżyć, tutaj nie ma innej opcji, jak musimy miażdżyć. I zobaczcie, gramy w rankeda mitycznego, ponieważ to jest mityczny ranked i mamy tak na dobrą sprawę ponad 7 minut. Ponad 7 minut kręcimy, ponad 7 minut gramy i tak wyglądają właśnie te rankedy. To nie ma już, że a dobra, zagram sobie szybkiego rankeda na mityku. Nie, nie ma takiej opcji. Te 10 minut musicie mieć w zapasie, musicie mieć w zanadrzu, ponieważ te rankedy tyle właśnie trwają. Pak, dziękujemy ci, Edgarze, sam przy tym zginąłem, aczkolwiek jest 75% do 27 i w tym momencie to wygląda naprawdę bardzo fajnie. Cofamy się, cofamy się, cofamy się. Tutaj tak, trzeba się cofnąć, zaraz trzeba odpalić hypera, trzeba odpalić ulta, pach, odpalamy. Palimy i to już jest koniec. To już jest w tym momencie koniec. Tu już nic złego się nie stanie. To jest wygrana. Zobaczmy, jakie były staty. Sam jestem 17 likwidacji na 13 zginięć. Tak ktoś ma 21, no ale przekozak, 21 ma z tamtej drużyny, dostał nawet podwójnego kudosa, ale mu to nie pomogło, na razie.